Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego, Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Minęła kilka dni temu 12. rocznica katastrofy smoleńskiej, czy zbrodni smoleńskiej, jak kto woli. Oczywiście nie obeszło się przy tym bez politycznych awantur chamskich, głupawych, szczeniackich, które pokazują, że te całe nasze tak zwane elity polityczne to powinny zostać wykopane z tego Sejmu przez znienawidzony lud, bo taki brak po prostu taktu, klasy, ogłady, jaki tam panuje, to nie mieści się aż w głowie. Komuś, kto jak ja czasem chodzi do Sejmu i widzi to z bliska, to tym bardziej, ale to już nie o tym chcę teraz mówić. Pokazała ta rocznica to, co pokazują wszystkie rocznice od, no właśnie, <laughs> od samej katastrofy, czyli eksplozję politycznych podziałów i można powiedzieć nie tylko politycznych podziałów, ale też wzajemnej wrogości między Polakami. Komu służy ta wrogość najbardziej? Wydaje mi się, że Władimirowi Putinowi, bo nie kto inny, tylko właśnie Putin najbardziej się cieszy z tego, jeśli Polacy się kłócą, jeśli Polacy wewnętrznie sami przeciwko sobie szczują, jeśli stają przeciwko sobie, bo to bardzo nam przeszkadza budować nową, lepszą Polskę. Pan Macierewicz ogłosił swoje tezy, zbieżne z tym, co ja przez wiele lat temu pisałem jako pierwszy, czyli o tym, że przyczyną awarii, uszkodzenia, zniszczenia samolotu były dwa wybuchy bomby termobarycznej. Oczywiście spotkało się to z odpowiedzią, ale zarówno jedna, jak i druga strona tego politycznego, bo to jest niestety spór polityczny, sporu, zaczęła używać inwektyw.
I co oczywiście uniemożliwia merytoryczną dyskusję na temat sprawy smoleńskiej, bo cała ta sprawa przez wszystkie ekipy rządzące od 2010 roku, czyli zarówno przez koalicję PO-PSL, jak i przez koalicję tą obecną, PiS-u z przystawkami, jest traktowana nie jako wyzwanie dla patriotycznego rządu, któremu dobro Polski leży na sercu, tylko jako sprawa polityczna wykorzystywana do realizacji politycznych interesów. Jaki interes polityczny ma PiS w tej sprawie? No, to jest interes oczywisty, żeby z jednej strony opluć, zohydzić opozycję, która zupełnie nie jest bez winy w tej sprawie, to jest poza sporem. I druga sprawa, co ważniejsze, żeby szczuć jednych Polaków przeciwko drugim. Ja w tej sprawie, ja przecież jestem, czym się szczycę, pierwszym dziennikarzem, który w przestrzeni publicznej postawił słowo zamach. Napisałem przecież dwie książki o katastrofie smoleńskiej. Obie się znakomicie sprzedawały i sprzedają. Ja od samego początku miałem to szczęście, że udało mi się odłączyć emocje. Jeżeli ginie prezydent, jeżeli giną najważniejsi państwowi urzędnicy, a tak się stało w Smoleńsku, to obowiązkiem każdego dziennikarza, który się uważa za patriotę, jest szukanie prawdy w oderwaniu od emocji. Przecież ja mogę być przeciwnikiem Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych, nie lubię jej wyjątkowo, bo to lewactwo potworne, ale przecież nie będę zaprzeczał, że ich prezydent, czyli John Fitzgerald Kennedy, zginął w zamachu. Jasna sprawa zupełnie. Nie jestem fanem Lenina, no ale nie będę twierdził, ale nie będę zaprzeczał, że Lenin padł w 1918 roku ofiarą zamachu, z którego mu się ledwo udało przeżyć. Przecież nie można wyjaśniać prawdy albo stawiać wniosków w tak ważnej sprawie, kierując się emocjami politycznymi. Ludzie, którzy tak robią, to mentalnie nie wyrośli jeszcze z piaskownicy. To jest poziom 5-6-latków. To jest poziom, ja go nie lubię, on jest zły, bo mi ukradł łopatkę. Tak to wygląda przy sprawie Smoleńska. Przecież, proszę Państwa, ja miałem i mam do tej pory bardzo krytyczne zdanie o polityce Lecha Kaczyńskiego. Ja poznałem Lecha Kaczyńskiego jeszcze zanim został prezydentem. Ja zresztą byłem jednym z nielicznych dziennikarzy, których Lech Kaczyński przyjmował u siebie w Pałacu Prezydenckim na prywatnych rozmowach. Ja go ceniłem jako człowieka i patriotę, natomiast kompletnie się nie zgadzałem z nim w kwestiach politycznych. Ale to w żaden sposób nie determinuje tego, że sprawę Smoleńska należy wyjaśniać merytorycznie.
To, czy my lubimy, czy nie lubimy prezydenta Kaczyńskiego, nie ma kompletnie znaczenia dla wyjaśniania faktów. Tymczasem rząd PiS od samego początku wykorzystał tą sprawę do szczucia. Było coś takiego, taki pogląd, że nie można być szczerym patriotą, nie wierząc w zamach w Smoleńsku. Otóż, proszę Państwa, Smoleńsk nie ma nic wspólnego z wiarą. Wierzyć to ja mogę sobie w Boga, ale nie w Smoleńsk. Smoleńsk to jest sprawa, którą można wyjaśnić przy pomocy czysto empirycznych narzędzi. To jest sprawa, którą można zbadać naukowo. Tu wiara nie ma z tym absolutnie nic wspólnego. Po drugie, można być przeciwnikiem rządzącej partii, tak jak ja, i być zwolennikiem tezy o zamachu. Można też być zwolennikiem tezy o zamachu i nie być, i być zwolennikiem partii rządzącej. Można też być przeciwnikiem, być zwolennikiem opozycji, a wyznawać tezę o zamachu, jak i jej nie wyznawać. To są dwie zmienne, niezależne. Ja przecież poznałem nawet jednego z bardzo wpływowych sędziów, który nienawidzi PiSu, a powiedział mi prywatnie: panie redaktorze, no przecież to jest oczywiste, że tam doszło do zamachu, ale ja się z tą opinią publicznie nie będę afiszował. Nie można, powiadam, patrzeć na tą sprawę przez kontekst swoich przekonań politycznych. A PiS to zrobił. PiS zawłaszczył tą sprawę, żeby tylko PiS mógł się nią zajmować. Ja przecież pamiętam wściekłe nagonki na mnie środowiska Gazety Polskiej, czyli takiego najbardziej zidiociałego już betonu propagandy pisowskiej, którzy mnie wyśmiewali za tak zwane spiskowe teorie, a głosili to samo. <laughs> Czyli kiedy ja twierdzę, że przyczyną rozpadu tego samolotu były dwa wybuchy, no to to jestem rosyjskim agentem, bo prawda, twierdzę, że Putin mógłby zabić Kaczyńskiego, ale jeżeli, prawda, to środowisko Gazety Polskiej twierdzi, że przyczyną były dwa wybuchy, no to to jest niezależne dziennikarstwo. Nawiasem mówiąc, większość tych ustaleń przepisali ode mnie, nie powołując się w ogóle na źródło, ale to już szczegół. Ja zresztą, co obiecałem w mediach narodowych, wytoczę im proces za plagiat, ale to zostawiam na boku. Z kolei oponenci, czyli przez lata rząd Platformy Obywatelskiej zrobił coś podobnego, tylko w drugą stronę. Stwierdził, że prawda, nie można być normalnym Polakiem, taka była narracja polityczna, jeśli się uznaje tezę o zamachu. I w tym momencie sprawa smoleńska z gruntu merytorycznego zeszła na grunt polityczny. I to bardzo źle służy tej sprawie. To pomaga wyłącznie Putinowi. Kiedy Polacy się wzajemnie żrą, kłócą, szczują na siebie i się prześladują, to beneficjentem takiej sytuacji jest Putin. Tylko i wyłącznie Putin.
Z Antonim Macierewiczem można się nie zgadzać. Ja do Antoniego Macierewicza mam stosunek krytyczny, ale jeżeli powstaje komisja, no jakaś tam działająca pod auspicjami państwowymi, która dowodzi, że w Smoleńsku doszło do zamachu, to bardzo proszę, obalmy ten raport, ale merytorycznie. No ja słyszę, że Macierewicz to jest wariat. No dobrze, ja się z tym zgadzam, ale podajmy argumenty merytoryczne. Jeżeli iluś profesorów z renomowanych uniwersytetów prowadzi badania, z których wynika, że doszło do wybuchu bomby, no to na litość boską niechże się znajdzie iluś innych profesorów, którzy merytorycznie, ale powiadam merytorycznie, a nie politycznie, to podważą. Ja sam z wielką przyjemnością przeczytam taki raport. Tak, dokładnie tak. Rozmawiajmy na ten temat merytorycznie. Ani rząd PiS-u, ani poprzednio rząd Platformy Obywatelskiej nie miał żadnego interesu w tym, żeby wyjaśnić sprawę Smoleńska. Jarosław Kaczyński mówił, będziemy wyjaśniać Smoleńsk i wyjaśniają. Wyjaśniają tak, że niczego nie wyjaśnili, bo co innego twierdzi prokuratura, co innego twierdzi komisja Macierewicza. <laughs> Zwróćcie Państwo uwagę, w jakim to świetle stawia nasze państwo. Dwa organy powołane do tego, żeby wyjaśniać katastrofę, mówią coś zupełnie innego po 12 latach. To jest coś niebywałego, to jest coś, co się w historii świata wcześniej nie zdarzyło. Naprawdę. Podajcie mi Państwo przykład jakiejkolwiek katastrofy lotniczej, już nawet nie mówię o śmierci jakiegoś tam dygnitarza ważnego, ale jakiejkolwiek katastrofy lotniczej, gdzie po 12 latach dwa organy wyjaśniające, czy nawet tej samej rangi, dwie prokuratury z różnych krajów mówiłyby coś innego. Takiej sytuacji nie ma i nie było. Mamy z czymś takim do czynienia po raz pierwszy w dziejach w Polsce. Dlaczego? Bo to nie jest wyjaśnienie, tylko wyjaśnianie. A wyjaśnianie ma interes wyłącznie polityczny, żaden inny. Rząd Platformy Obywatelskiej wyjaśniał, dlatego, żeby nie pokazać swoich błędów, swoich zaniechań, żeby nie pokazać skali kompromitacji państwa, jakie się wtedy ujawniło, skali kompromitacji wojska, policji, służb specjalnych, wymiaru sprawiedliwości, prokuratury, wszystkiego jeszcze innego. Z kolei rząd PiS-u wyjaśnia po to, żeby obrzucać błotem poprzedników politycznych. Jarosław Kaczyński tutaj postępuje w sposób wyjątkowo perfidny, bo przecież gra śmiercią swojego brata. To jest coś obrzydliwego, to jest coś... Ja nie pamiętam drugiego takiego przypadku w historii Polski.
Żeby grać do celów politycznych śmiercią swojego brata, to aż się w głowie nie mieści. To jest tak parszywe, tak paskudne i tak obrzydliwe. Ale proszę Państwa, kluczową kwestią jest to, że nikomu poza grupą patriotów, takich jak nieskromnie mówiąc ja, nie zależało na pełnym i rzetelnym wyjaśnieniu tej sprawy. Z tej sprawy już w kwietniu 2010 roku zrobiła się polityka i to do dzisiaj trwa. I działania Platformy Obywatelskiej w tej sprawie i działania PiS-u nie służą temu, żeby sprawę w jakikolwiek sposób wyjaśnić, tylko temu, żeby wykorzystać ją do celów politycznych. I zwróćcie Państwo uwagę, jaki jest rezultat. Polacy się w tej sprawie podzielili na trzy grupy. Na tych, którzy mówią, że to na pewno był zamach, na tych, którzy mówią, że to na pewno nie był zamach i na tych, którzy mówią, a ja mam to w dupie. Ja, szczerze powiedziawszy, nie do końca tych trzecich ludzi, tą trzecią grupę ludzi rozumiem, bo jeśli byśmy byli na tyle moralnie silni, żeby się wznieść ponad te polityczne podziały, byli w stanie odłożyć te emocje, to jednak ta sprawa powinna nas interesować, bo to jest sprawa fundamentalnie ważna dla całej Polski. Nieważne, czy my lubiliśmy, czy nie lubiliśmy Lecha Kaczyńskiego. Ja znałem bardzo wiele osób, które tym samolotem leciały, ale nawet gdybym ich nie znał, nawet gdybym był zwolennikiem czy przeciwnikiem zaprzysięgłej tej władzy, tych ludzi, to jako Polaka, dziennikarza śledczego i patriotę bardzo by mnie to interesowało. W 12. rocznicę katastrofy smoleńskiej formułuję taki apel do Państwa. Nie wkładajmy w tą sprawę politycznych emocji. Niech ta dyskusja odbywa się tylko merytorycznie. Nic więcej. Każde inne działanie niestety jest działaniem wbrew interesowi Polski. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego, Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.